Wtedy, gdy zobaczyłem informację o próbie wystrzelenia rakiety Perun, uznałem to za świetną możliwość wsparcia tego projektu. Stąd można powiedzieć, że elektryka morska znalazła się również w kosmosie. Nazwę Elektryka Morska wymyśliłem kilkanaście lat temu, wtedy kiedy firma powstawała. Nasza firma jest niejako odpowiedzią na rynek, który się zmienia. Jesteśmy nowocześni, jesteśmy technologiczni, znani już i w Europie, i na świecie. Stąd jesteśmy odpowiednią wizytówką dla naszego miasta.
Elektryka Morska jest firmą, która zajmuje się szeroko rozumianą elektryką na statkach. Prawdziwym kapitałem firmy są przede wszystkim ludzie.
Jednym z filarów naszej firmy jest dział R&D, który odpowiada za przygotowywanie i wdrażanie projektów innowacyjnych.
Bardzo nam zależy na ekologizacji branży morskiej. Intensywnie pracujemy nad różnymi rozwiązaniami, które pozwolą zazielenić branżę morską nie tylko w naszym kraju, ale również na świecie.
Jednym z najbardziej szalonych projektów, które wykonywała nasza firma, była przebudowa promu Mazovii, bo było bardzo mało czasu i były już wyprzedawane bilety. I to nie było odwołania.
Poza dużymi projektami, jednym z takich projektów, które ostatnio realizowaliśmy, było wprowadzenie parametrów wody z jacuzzi do systemu głównego na statku na jednostce, która była super jachtem multimilionera z Meksyku. Realizujemy również projekty związane z przemysłem lądowym. Jednym z takich rozwiązań, które realizujemy od wielu lat, jest to system sterowania oczyszczalniami ścieków.
Postanowiliśmy, iż zbudujemy swój budynek, który będzie naszą wizytówką. Jest to jeden z najnowocześniejszych budynków ekologicznych w Szczecinie. Od początku chciałem, żeby był wizytówką naszej firmy, jeżeli chodzi o pokazanie technologii. Moim marzeniem jest to, żeby elektryka morska była kojarzona ze Szczecinem. Bardzo chciałbym, żeby nasza firma przyczyniła się do rozwoju branży stoczniowej w naszym mieście.